Cześć, siemano, z tej strony Dawido. Witam was w kolejnym odcinku z W F S H. <clears throat> Dzisiaj będziemy sobie prasować oraz zbierać bele. Jest ze mną na odcineczku Marcel Team
No cześć.
yy, i Kubuś w tle.
Good morning.
O, przywitał się pięknie.
Good morning, mój friend.
M- Możemy palić machinę i ruszać.
Good.
Tak jeszcze muszę.
Ja myślałem, że to mój zapalił.
Palko były, gościu.
Dobra. Dobra, to jademy. Nie ma czasu. Paliwo ucieka, bo dziurawy bak mam, słyszałem w Ursusie.
Tak, bo tam deszcze, burze z deszczem nadają, jeszcze piorun w ciebie walnie, gościu.
Ja tam zatankowałem bydlaka.
Jo. Takie.
Bo ty masz antenę od Wi-Fi za, za, ten, zamontowaną na Ursusie. Tam modem wsadziłeś, słyszałem, zamiast radia.
Dawid,
Bo ci
Chyba ja, kurwa.
gdzie mi staje w Kudrodzi?
zajebali.
Co?
Gdzie mi staje na Kudrodzi? Jadę, jadę, ten mi stanie.
Hehe. A one też potrzebują przeglądu? Czy już przeglądnąłeś się?
Nie, potrzebują.
Aha.
A właśnie, robiliście ten przegląd w warsztacie, nie?
Potrzebują, ja?
Na maszyny.
Jo, ale kombaj- kombajnów tylko.
Robimy.
Ty, i jak to po prostu wygląda?
No.
Bo ja nie grałem jeszcze na tych czterech porach roku, jak ten przegląd wygląda?
Potem ci pokażemy.
Ja. Ogólnie podjeżdżasz,
Spoko.
Pojedziemy.
ogólnie podjeżdżasz do tego w garaż.
Pojedziemy.
Znaczy w garaż, yy, przy sklepie jak możesz modyfikować maszyny, czy tam sprzedawać.
Albo swój warsztat.
Podjeżdż-, no, bo no, podjeżdżasz i ten.
Ustawia
Yy, w-, i podchodzisz do maszyny i tam się w lewym górnym rogu pojawia tam alt i coś tam chyba.
Alt, E, R albo no.
Aha.
Przejechałem człowieka, czaisz?
Fajnie.
No, i wtedy ci się pojawia tam, że przegląd.
Weź ty się nie chwal, bo cię zaraz zgarną, ja ci to mówię.
Chyba ja, na rogu pewnie stoją.
Tak.
Dawid, o jazda, jazda. <laughs> Ja rozpędzony.
Aha.
Jak pochodnia.
Ja jedziemy przez całe miasto.
Weź tam obudź sąsiadów.
Coś już od niedawno nie śpią. O, ten trąbi. Czemu on... Te... Zgasnął mi! Nie, ust ustanął sam te... Ty, no ustanął.
Przegląd, gościu.
Buja się, ale on chodzi, czy nie?
Chodzi, chodzi.
Ja.
Musi chodzić.
Przegląd musisz zrobić.
Dobra, zgas jednak tylko. Bo to twój chodził.
Gdzieś ty jest?
Za tobą ma co?
Tam do Mirasa na warsztat musisz skoczyć.
No.
Ne, ne, ne.
A jak, jak tam są lagi?
<laughs> Mm. E, siedem, sześć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pingu.
Ten przez wodę. A, no czyli good.
Gra się jakbyś miał normalnie. Na swoim serwerze był.
Aha, no to, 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 to dobrze.
Normalnie. Podobał mi się, podobał mi się już twój internet.
Aha.
Pożycz.
No.
<laughs>
E.
Przynieś mu w wiaderku.
No.
Kurwa, co ja zrobiłem?
Rozłóż bydlaka.
Kurde, nie tak.
Jeszcze.
Czekaj, zaraz.
Czekaj zaraz. Pokosy fajne, fajne. Nie można narzekać.
Dobra. Jak to się tam rozkłada na X chyba, nie?
X. A na jaki klawisz byś chciał? Idę się okąpać, Dawid. <laughs> No. Teraz można jechać.
Ale mam miniaturę, ale mam miniaturę.
<laughs> Śpiewający Dawid na odcinku, tytuł odcinka.
Ja.
Tak, must be the music.
<laughs>
Ja myślę, żeby ci dali cztery razy nie.
Nie, nie.
<laughs> To nieźle. Czwarty, czwarty, czwarty sędzia, sędzia, sędzia mówię, juror <laughs> będzie zasiadał.
Dawidek zła? No, no, no.
Tak, tam będzie Kora tak zjechała, że gościu.
No ja.
Powiedziałaby, że nawet przy ognisku by cię nie chciała słuchać.
Ty, czemu to nie zbiera?
<laughs>
To ja aż sekundę muszę włączyć.
Opuść.
A, bo ja nie opuściłem.
Do tyłu, do końca i jazda.
Jak mi zgaśnie jeszcze raz, parę razy po, na odcinku, nie? O, dobra.
Pyk. I pyk, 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 pyk. Lecą procenty? Sprawdź.
Ja, ja, ja.
O, teraz to pójdą belki. O, dobra.
Jak on dwadzieścia na godzinę całe sunie.
No i dobrze.
A jaką wy, wy macie prasę?
Ciucholanda.
Tą oryginalną?
No. No.
Oryginalną.
Nie pasuje do tego Ursusa.
Sigma by tam pasowała, zielona.
Wiem, ale nie znalazłem tego i tego. Nie chciało mi się szukać. <laughs> Na, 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 na.
Ciekawe jakie komentarze się posypią. <laughs> Jeżeli się posypią.
Hmm.
Żadne. Bo my zawsze robimy sobie bekę. Haha. Oni nas znają.
Czekaj, chłody trzeba wyłączyć.
Pa, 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 Dawid, pa.
A ty co, jeździsz za mną, ja?
Pa.
O kurde. To jest...
To niezłe komentarze.
To jest gaz mi.
Weź wyjdź, Agrol.
No to nie wiem, to jedź na przegląd. <laughs>
Co on odpalił czy nie? Nie chyba.
Nie. Teraz.
O, bo ja twojego słyszę i mnie to kurde myli.
Ej, do tyłu, Dawid!
A czemu to nie zbiera?
Belkę może masz całą, co?
Bo żeś nie wło- nie włączył.
A, bo ja teraz muszę włączyć na nowo.
Tak. To ja tu poczekam, jak ktoś będzie miał bez.
Przecież wałek się wyłączył.
Idę się przespać. Nie, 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 nie. O, belka, dobra, ja. <laughs>
Ale zapieprzam.
Dobrze.
Nie wjeżdżaj.
Dobrze.
Zaraz będzie nie wjeżdżaj za głęboko do wody.
O tych poprze. Pyk, pyk. Uważaj na moją przyczepkę.
Ja pierdolę, znowu mi zgasł. Człowieku, my dzisiaj nie skosimy więcej niż jednego pola. O ile w ogóle te jedno pole skosimy.
Skosimy?
Skosimy, sprasujemy.
<laughs> Skosimy.
Wiesz, ale Marcel ma zarąbisty śmiech, nie?
<laughs>
Jak taki hamujący pociąg.
Wiem, w szkole też tak gadają.
O Boże. Taki fajny skrzypiący, skrzeczący taki.
O, o, to się zgadza. Coś tak, coś tak, coś tak podchodzi.
Ale co, jak mam taki śmiech...
No nie?
Co? Zazdrościsz?
<laughs> Oczywiście.
Nie, on stwierdza fakty po prostu.
Jo.
Okej. Mnie to nie przeszkadza.
Okej.
Jak ktoś mnie hejtuje, to niech hejtuje mnie, to zahejtuje.
Ale to nie chodzi o hejt, tylko
To zabawę.
Wiem.
powiedział po prostu.
No taki, taki, taki.
No.
Haha. Wiem, wy też mnie hejtujecie.
Taki spostrzegawczy jestem.
Kurwa, zgasł mi.
Ja!
Człowieku!
Źle stanął i go tłuką.
Bynajmniej mój śmiech słyszycie. No, no, no. Dasz sobie radę?
Ja już odpaliłem. Jadę dalej.
Błagam, żeby Dawidowi nie zgasł. On nie lubi cię, Dawid. Mogę wam powiedzieć historię, która się przydarzyła wczoraj.
O czym? Dawaj.
To było y, rano, godzina około piąta, czwarta. Y, idę właśnie, y, idę na środek.
Uwaga, bo jadę.
Dobra, cichaj Dawid, bo to historia się opowiada.
Ja.
<laughs> Czekaj, tylko sobie tego na środek dam przyczepę. No i mój tata idzie do pracy. Praca w domu jak...
No.
E, karmić krowy. E, wyjeżdża wszystkim, miesza, patrzy na drogę, patrzy na drogę, a tam cielik zapierdala.
Co? Co tam biegnie?
Cielik.
Czyli?
Cielik.
Twoja mućka.
Y, mm, cielik.
Aha.
Młody cielik urodzony.
No i co, przygarnął?
Zapierdala by. Co?
Przygarnął?
Ale co zgarnął?
Czy przygarnął?
A, a to nasz.
Aha. <laughs> A kolczyk miał?
To nasz. Urodził się, ale patrz, za ładowarką nie poleci. Ni chuja, a za mieszalnikiem poleciał.
<laughs>
<laughs> Lubi paszę widać. <laughs>
Tak, co robi dzik w zamku? Penetruje lochy.
Może no.
Ja już nic nie mówię, nie?
Mój tata chciał wszystko zrobić, ale nie umiał. <laughs> Zgasnął?
Już drugi raz, jak opowiadasz historię.
A nie trzeci?
Podczas opowiadania historii drugi.
Ojej.
No.
Ja się w końcu, gościu, wyśpię. Jutro sobie będę mógł pospać.
No to masz dobrze.
Czemu? <laughs>
No bo teraz, jak się skończyły truskawki, to, to chodziłem pielić i też wstawałem, no nie wstawałem w miarę wcześnie, nie? A jutro, a dzisiaj już skończyliśmy pielić i w końcu się można wyspać, gościu.
Nie? Tak.
Człowieku, nie nagramy tego odcinka dzisiaj. No, przynajmniej nie będzie on za, za dużo ten. <clears throat> Za dużo w polu się nie zrobi.
No, no właśnie.
Co ja to miałem siać?
Albo, albo nie wiem, co zrobimy.
Co?
Na nowe maszyny trzeba.
Skończymy
Na nowe maszyny trzeba.
albo, skoń, albo skończymy odcinek, pojedziesz tego zrobić przegląd.
Ja mam już jedenaście minut odcinka. O, i po raz kolejny.
Dobra, Dawid, wyłącz na razie odcinek.
Kupcie sobie nowe
Chyba żeby...
Włączyłeś?
maszyny i ten. Albo naprawcie.
Znaczy, kup albo tam, no.
Wiesz co? Tak, chcesz to nie wiem, po prasu i ja jadę na przegląd.
Tak, tak jedź, i, a potem wrócisz i dograsz.
Czekaj, na w prawo dojadę jakoś chyba, nie?
To gdzie ty tam jedziesz?
Albo cięcie teraz robisz.
Nie.
To jedź przez pole dwadzieścia jeden.
Albo nagrywasz.
Nagrywam. Ile to będzie? Minuta?
No, czy ja wiem. <laughs>
Zaraz będę z powrotem.
Okej, to ja tam ładuję, to ja tam ładuję.
Czekaj, ee, jo, dobrze jadę. Tędy też dojadę.
Ja tam ładuję jak coś.
Jo, jedziemy ludziska na przegląd.
Potem mi, potem mi chyba nie pociągnie.
Tam Miras miał przyjść, to gadałem z Mirasem, zaraz przyjdzie.
Pociągnie?
Chyba nie. Sorry.
Dobra, dobrze jedziemy.
Jak dobrze to ki...
Kurwa, ludziska na przegląd trzeba jechać, bo to cholerstwo gaśnie. Coś to już przedwoje-, przedwojenne sprzęty normalnie.
Choler. To nie za cholerestwo.
No.
A którym Ursusem jedziesz?
Jak to nasz dzik. dwanaście szesnaście czy szesnaście cztery dwanaście?
czternaście. szesnaście, czternaście.
A. No, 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 no właśnie. Byłem blisko.
E, to jaki przedwojenny? To do dwa tysiące dziewiątego roku chyba produkowane jeszcze było.
O cię pier...
No. To jest nasz dzik.
No nieźle.
Jeszcze polski wtedy był Ursus, teraz już nie. Teraz to już z Polską nie ma nic wspólnego.
Czemu?
Co jedynie w Polsce produkują. A Pola to jest... Ursus to już nie jest polska firma. Była.
Jak? Czemu? Do chuja.
Sprzedali się.
Zagranicy.
Tak.
Za, za gramamicy.
Przecież kiedyś Ursus robił i dla Anglii robił, robił Fergusony, kiedyś robił dla Czech, robili Zetory.
Zagranicy.
A teraz chyba Ferguson robi ten, yy, Ursusy.
Aha. Zetora to ja mam Zetury. <laughs>
Ale to jeszcze te stare.
Ja, ja mam siedemdziesiąt dwa jedenaście też.
A, no to mój kuzyn też takiego ma.
No, idzie dzik przy mieszalniku. Kurwa, zgasnął.
<laughs>
Ale mi nie gaśnie tak jak tobie. <laughs> Mój nie robił tak dużo, ale... Ja pek, a ten mi zgasł.
O, lewy Alt i R.
Aha.
No.
Wykonaj przegląd.
Takie buty.
Ca- całe czterysta osiemdziesiąt pięć euro zapłacę.
O kurde.
A chuj zapłać.
To cię tam Miras nieźle skasował, a niby po znajomości.
A niby, niby.
Ja tam kurde.
Halo, jeszcze jakaś belka jest? Nie, trzeba czekać.
Więcej, więcej do niego nie przyjadę.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
No już jesteś.
No nawet, nie? Teraz to można jeździć.
Tak. O nie, nie, nie.
Czekaj, czekaj, kurwa, gościu.
A.
To ci jak ja miniaturkę muszę sobie strzelić jakąś, dawaj, dawaj.
Dawaj. <laughs> Dawaj, dawaj, majster.
Co, co ty myślisz? Kurwa. Masz jeszcze jakąś belkę?
Czekaj, zaraz.
Weź tam sobie do, dopchaj, czy coś.
Czekaj, muszę dać sobie jedyneczkę. Pyk i ja. O. Pyk, pyk, pyk. O. Do roboty.
O.
Do roboty, nie ma obijania się.
Czekaj.
<laughs> O. Dopchamy wszystkie, będzie lepiej. O. Dobra, następne. Jak nie, to je, nie, to kurwa mać. Nie będę tego zbierał.
Ale u mnie leje chyba. Dobra, trzeba, ro- trzeba robić.
Ty. U mnie chyba ich przestało.
A u mnie wcale nie pada.
Tak ktoś słyszę właśnie.
A ja tam chyba się ktoś kąpie.
Mówisz, że lagów nie mają? Czy są?
Mm.
To dobrze.
Czekaj. Teraz takie, takie tam pingi wzrosły. <laughs> Może pada u ciebie.
Aha.
Ale da się grać.
To do...
Jo. Już mamy dziewięć P L. To dobrze. Siana za dużo nie ma, to słomą.
O kurwa, szkoda, że ja tego nie uchwyciłem.
To.
Dlatego jak cię podniosło.
Jeszcze raz, jeszcze raz tym mogę zrobić to.
Aha.
To jest łatwo, normalnie.
To, to wiesz co?
Patrz na to.
To weź zrób tak pomiędzy jak są te dwa, te, te dwa, te. Do zebrania. O! O, zarąbiście. Ale wjechał we mnie.
Trrr, trrr. Patrz jak jadę.
Z tego się robi patola, a nie zwyczajny odcinek.
<laughs> Ja. Marcel na haju.
<laughs>
<laughs>
Marihuanę.
Dawid też.
Dobra, z miniaturek coś będę miał, coś będę wybierał.
Jakub tym bardziej.
Co? Jazdem dalej.
Jeszcze belki nie wyrzuciłem. Ty stoisz? Nie.
Ja już jadę.
No.
Co, myślałeś, że mi znowu zgasł?
Nie. Myślałem, że coś tam się stanęło. Oj, sorry. O, belka, wreszcie. Belka. Belka, belka. Pyk, pyk, pyk. Ty, Jakubie.
No.
Zobaczysz na odcinku, jak to się robi.
Dobra.
Znaczy ten, no.
Zajrzę.
Ten, no, ten tego jest. Włożysz... Czekaj. Jak ona mogła ta belka wylecieć?
<laughs> Będzie boom? Dobra, ominę go.
Dalej. No żeż do chuja, jak ta belka mogła wylecieć.
Na czołówę z nim, gościu.
W bok bym mu przywalił, tak, że...
No patrz.
Rundka w tchórza.
O, widziałeś się Dawid?
Nie, no nie widziałem właśnie, bo tym byłem.
O Boże, o Boże. Wiesz, co się stało?
Nie.
Tutaj była belka, nie?
No.
Nie jak ta, tylko tak obrócona, tak trochę, nie?
Aha.
Tak z tej strony, tak jakbyś, no, przewrócił ją, nie? Wziąłem ją, przeturlała się i tak się ustawiła na te widłami, na widłami tutaj.
No nie.
Tutaj jak stoi teraz, nie?
Mhm.
Ale beka zgasł. Ale beka.
Hehe. Ja zapłaciłem trochę tam <clears throat> na przeglądzie, ale teraz za to ja drogi, ale za to teraz mi sprzęcior działa.
Ale ja. Miras drogi jest. Drogi chuj.
Ceni się.
Ceni się, ale za to zrobił szybko. Ale, ale za szybko się jeszcze tam w kieszeni mu musiałem dać buteleczkę ładną.
No chyba.
Szybko zrobił, ale jeszcze szybciej ci kasa zniknęła.
Ja.
<laughs>
No ale jak pilna robota, nie?
No tak.
Bo, bo suchem ma być, a może mogło padać.
Trzeba szybko robić.
Musiał z miejsca zrobić.
Robota, robota.
Chcesz, Dawid, ładować, czy odpuszczasz, odpuszczasz sobie?
Weź przestań, to by była patola dopiero. Albo beka raczej. Z jego ładowania.
Beka, bek. Dawid ładujący L.
Nie no, może jedno bym załadował na odcinku.
Nie, nie oglądajcie tego. Ja już myślałem, że dalej, dalej ci będzie gaz, ale jednak nie. <laughs> Jak ty skończyłeś?
No.
Ile masz minut odcinka?
Zaraz ci powiem. O ja, to już trzeba kończyć. dwadzieścia trzy minuty.
Ile?
dwadzieścia trzy minuty.
Hmm.
Rób pół godziny.
No.
Eee.
Dawaj jeszcze jedno te małe pole obok y, chaty.
Ale to już poza odcinkiem, to wyrzucę.
No.
To jak to się robiło na Y?
No. Albo o.
A nie na X?
Na Y. Dobra, wyszła cholera.
Na X to się składa.
A, bo wy robicie kostkujące.
Dobra, a... No.
No.
A, myślałem,
Ale jeszcze
A jak ty?
że rolującą robicie.
jedna i tak została. Nie, nie.
Jak ty chciał? Ja bym się zajechał z tym okrągłymi.
Trudno.
Ja.
Trudno.
Nagrywacie jeszcze?
Tak, wyjdź.
No, ko kończymy. <laughs> Nie, zostań, pożegnasz się chociaż.
Wyjdź, wyjdź, nie, nie, nikt cię tu nie lubi.
To tyle.
<laughs>
Wyjdź.
Dobra.
Błagam.
W tym odcinku to by było na tyle. Niestety musieliśmy jechać na przegląd, więc zrobiliśmy tylko jedno pole na tym odcineczku.
Zepsuł dziad.
W tle był ze mną dzisiaj Marcel Team.
Tle?
W tle był.
Tak, w tle był. Dobra, gra, grało ze mną, żarty takie sobie robię.
Halo. Tak, na razie, cześć.
No, a w tle był Kubuś.
<laughs> Na razie trzymajcie się, cześć.
A, mogę coś jeszcze powiedzieć?
No.
Nie. Skończyła się twoja...
Niki, Nikejli nie było z nami.
No. To już dłuższa historia.
No.
I ten pod koniec odcinka dołączył Agrorolnik, Agrorol Team.
Dłuższa historia. A rolnik?
No, siema. Agrorolnik.
<laughs> Ja. Dobra, na razie do kolejnego odcinka.
O nie!
Elo.
Nara.
Czekaj, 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 jeszcze nie wyłączyłem.
Halo.
Jaka beka?
Halo. Halo. Halo.
A, to patrz, Marcel opanował wszystko. Na razie, cześć.
Patrz, widziałeś to.